W chwili, która wstrząsnęła każdym korytarzem pałacu Buckingham, król Karol wydał rozkaz tak drastyczny, że nawet jego najbliżsi współpracownicy wahali się go wykonać. Zaledwie 7 słowami monarcha położył kres wieloletniej tradycji królewskiej i zniweczył wszelkie złudzenia spokoju w domu Windsorów. Rozkaz? Usunąć portret Camilli. Natychmiast. Zanim zagłębimy się w to, co to naprawdę oznacza dla rodziny królewskiej, koniecznie zasubskrybuj, aby nie przegapić ani jednej aktualizacji. Wszystko zaczęło się od cichej rozmowy za szczelnie zamkniętymi drzwiami. W ciągu kilku minut rozkaz dotarł do kuratorów pałacu i urzędników protokołu. Nikt nie kwestionował autorytetu króla, ale ciężar tego, o co proszono, spoczywał na barkach każdego sługi, strażnika i doradcy. Kto go słyszał? To nie był byle jaki obraz. To nie była zapomniana relikwia schowana w małej galerii. To był oficjalny portret państwowy królowej Camilli, eksponowany w jednej z najbardziej symbolicznych sal monarchii, odsłonięty w szczytowym momencie jej nominacji na królową małżonkę. Dla wielu był to symbol jej formalnego przyjęcia tronu, jej niezaprzeczalnego miejsca w historii rodziny królewskiej. A teraz, to wszystko było wymazywane. Źródła bliskie wewnętrznemu kręgowi opisywały nastrój Charlesa tego ranka jako chłodniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Spokojny, ale rozważny. Jego słowa przecinały powietrze z lodowatą stanowczością, nie było w nich żadnego wybuchu złości, żadnego dramatycznego napadu złości. Po prostu spokojna kalkulacja. To było chyba najbardziej przerażające. Nie ostrzegł Camilli. Żadnych prywatnych rozmów, żadnych wyjaśnień. Podczas gdy ona była zajęta swoimi królewskimi obowiązkami w innym skrzydle pałacu, rozpoczęła się przeprowadzka. Personel przechodził obok siebie na palcach, ze spuszczonymi oczami i cichym niepokojem. Jak szepnął później jeden z dworzan, mieliśmy wrażenie, że jesteśmy świadkami egzekucji cichej, szybkiej, nieodwracalnej. Zanim Camilla usłyszała, co się dzieje, rama została już zdjęta. To jeden z jej asystentów przekazał tę nowinę, a jego głos drżał, gdy opowiadał, jak lokaje, działając na bezpośrednie polecenie króla, przybyli bez wahania. Dla Camilli nie było to tylko usunięcie obrazu. To było przepisanie jej miejsca w monarchii, bez jej zgody, bez jej głosu. Dla starszych asystentów pałacowych stało się to nie do zniesienia. Wielu z nich od dawna służyło zarówno Karolowi, jak i Camilli, będąc świadkami ich walki o aprobatę społeczną, ich drogi od skandalu do suwerenności. A teraz ci sami doradcy zostali poproszeni o zdemontowanie fizycznego symbolu wszystkiego, o co walczyła Camilla. Niektórzy się wahali, niektórzy płakali. Jeszcze inni wykonywali polecenia w oszołomionym milczeniu. Nigdy w nowożytnej historii królewskiej wizerunek królowej małżonki nie został celowo usunięty przez panującego monarchę, gdy jeszcze żyła i panowała u jego boku. To nie było zgodne z protokołem. To była sprawa osobista.
Nie chodziło tylko o reputację czy wystrój pałacu. To był symboliczny gest Karola, cichego aktu zemsty, a może desperackiej korekty kursu w obliczu dziedzictwa, które wymknęło mu się z rąk. Szepty zdrady, żalu i zemsty rozbrzmiewały w pałacu niczym burza nabierająca sił za aksamitnymi zasłonami. Milczenie Kamili w tamtej chwili przemówiło głośniej niż jakikolwiek krzyk. Ale co mogło skłonić Karola do publicznego upokorzenia żony w sposób, którego nie da się cofnąć? To nie był tylko obraz. To był symbol władzy, dojścia do władzy, legitymacji. Ale dla tych, którzy stali w cieniu Diany, było to również prowokacją. Od momentu, gdy królewski portret Kamili zawisł na ścianie, szepty przerodziły się w cichą niechęć. A teraz, lata później, ta niechęć eksplodowała. Portret został zamówiony w tajemnicy w pierwszych miesiącach panowania Karola. Nigdy nie miał być dyskretny. Każde pociągnięcie pędzla krzyczało o wzniesieniu. Odziana w królewską elegancję, Kamila na zdjęciu prezentowała się niezwykle elegancko. Dominowała. Lekko uniesiona broda i wzrok skierowany przed siebie. Subtelny bunt uchwycony na zawsze w olejnych i płóciennych obrazach. A kiedy w końcu został odsłonięty, nie pozostał niezauważony w miejscu, w którym został umieszczony. Portret królowej matki, ukochany przez starsze pokolenie i wciąż szanowany przez młodsze, został po cichu usunięty, aby zrobić miejsce dla Kamili. Bez zapowiedzi, bez wyjaśnienia. Po prostu zniknęło. Symbolika nie mogła być bardziej oczywista dla tych, którzy uważnie obserwowali. Kamila nie była po prostu honorowana, ona była pozycjonowana. Za murami pałacu reakcje były podzielone i napięte. Księżniczka Anna, wieczna tradycjonalistka, w prywatnej rozmowie wyraziła zaniepokojenie, że gest był przedwczesny. William, chociaż bardziej powściągliwy, podobno zauważył bliskiemu współpracownikowi, że portret nie wygląda na rodzinny. Karol jednak pozostał nieugięty. Nazwał ten obraz odbiciem współczesnej ewolucji monarchii, wizualnym dowodem na to, że przeszłość została wybaczona, a nawet zapomniana. Ale przebaczenie, zwłaszcza w gronie rodziny królewskiej, rzadko jest powszechne. I choć na pierwszy rzut oka Kamila wydawała się niewzruszona, doskonale wiedziała, co mówiono za jej plecami. Prasa analizowała każdy centymetr obrazu. Półuśmiech Kamili, kąt jej ramion, blask szafirowej broszki, ktoś kiedyś nosiła Diana. Wszystko to stało się pożywką dla spekulacji. Czy domagała się respektu dla przeszłości? Czy to była jej cicha zemsta? Reakcje opinii publicznej były mieszane, ale wśród królewskich lojalistów i wiernych wielbicieli Diany wiadomość trafiła w czuły punkt. Do pałacu napływały listy. Media społecznościowe rozgorzały. Porównania do Diany stały się nieustanne. I po raz kolejny widmo narracji o innej kobiecie zawisło nad wizerunkiem Kamili. Rodzina królewska, podzielona latami skandali i milczenia, doczekała się nowego rozłamu, oprawionego, złoconego i wiszącego na ścianie, by wszyscy mogli go zobaczyć. Wewnątrz pałacu portret stał się piorunochronem. Nie tylko dla publicznych kontrowersji, ale i dla wewnętrznych napięć. Niektórzy unikali nawet przejścia obok, inni zatrzymywali się, by się wpatrywać, wręcz prowokując do mrugnięcia. Camilla, pomimo pozornego spokoju, zaczęła ograniczać swoje wizyty w tej galerii.
Wiedziała, czuła to. Portret nie zjednoczył monarchii, obnażył jej najgłębsze pęknięcia. Ale Karol ani drgnął. Dostrzegł w tym kadrze kulminację walki, która toczył przez całe życie. Deklarację, która sam wybrał. I ten wybór był teraz niepodważalny, a przynajmniej tak mu się zdawało. Nikt jednak nie mógł przewidzieć, że zapomniany list, głęboko zakopany w królewskich archiwach, stanie się zapalnikiem tej królewskiej eksplozji. Zapieczętowana koperta, napisana ręcznie, opatrzona adnotacją. Do otwarcia tylko w przypadku koronacji Kamili. To była ostatnia kartka od Diany i nikt nie wiedział, że w ogóle istnieje. Aż do teraz. W chwili, gdy Karol przeczytał jej słowa, wszystko się zmieniło. Minęły dekady, odkąd świat stracił księżną Dianę. Jednak jej obecność niczym cień ciągnęła się po każdym zakątku monarchii. Decyzje podejmowane pod jej nieobecność często odbijały się echem tego, co mogła powiedzieć, zrobić lub poczuć. Nic jednak nie mogło przygotować rodziny królewskiej na moment, gdy jej prawdziwy głos, utrwalony w atramencie i papierze, powróci. To księżniczka Anna, jak zawsze sumienna, odkryła list, nadzorując transfer materiałów archiwalnych do królewskiej kolekcji. Wciśnięta między oficjalną korespondencję państwową a prywatne pamiętniki, koperta wyróżniała się nie wyglądem, ale instrukcją. Anna zawahała się, jej wzrok powędrował po pieczęci, a pismo rozpoznała natychmiast. Podobno jej ręce drżały, gdy bez słowa zaniosła list bezpośrednio do króla. To, co Karol zobaczył, gdy złamał pieczęć, nie było zwykłym listem, lecz rozliczeniem. Napisana zaledwie kilka tygodni przed tragicznym wypadkiem samochodowym Diany, wiadomość była osobista, przenikliwa i prorocza. Zwróciła się w nim bezpośrednio do Karola. Nie było w nim goryczy, dziadu, tylko surowa wrażliwość ujęta w żarliwą prośbę. Prosiła go, aby nie zapomniał o krzywdzie, która już została wyrządzona, i nie pozwolił kobiecie, która spowodowała tak wiele podziałów, stać się twarzą monarchii, która wciąż próbuje się zagoić. Nigdy nie stawiaj jej ponad dziedzictwo, napisała. 10 werset rozbrzmiał w jego umyśle jak dzwon wybijający stracony czas. Diana nie prosiła o zemstę. Prosiła o pamięć, o godność, o wizerunek rodziny królewskiej, w którą jej synowie wciąż mogli wierzyć. A co najbardziej prześladowało ją, przyznała, że obawiała się, iż gdyby Kamila kiedykolwiek została koronowana, pamięć o prawdziwej królowej Kier zostałaby po cichu wymazana. Jeden portret, jedna ceremonia, jeden tytuł, po drugim. Karol milczał przez resztę dnia. Odwołał spotkania. Wycofał się do swoich prywatnych kwater i siedział w milczeniu. Asystenci twierdzili, że odmawiał jedzenia. Wyłączył wszelką komunikację i siedział do późnej nocy. Kiedy lokaj zameldował się u niego o świcie, Karol wpatrywał się w portret Kamili. Jego oczy były zaczerwienione, ale suk, jakby łzy wypłynęły już dawno temu. Nikt nie wie, co przeszło mu przez myśl w tych godzinach, ale coś w nim pękło. Nie była to złość. To było powolne, duszące uświadomienie sobie, że nie ochronił tego, o co Diana błagała go, by zachował świętość jej dziedzictwa dla Williama i Harry'ego.
A wraz z tym pojawiło się poczucie winy. Nie to przelotne, ale takie, które zakorzeniło się w kościach i nie chce puścić. List nie nakazywał działania, ale nie musiał. Samo jej istnienie już wszystko przewartościowało. Diana wyciągnęła rękę z zagrobu, nie po to, by go osądzać, lecz by przypomnieć mu, kim był i kim obiecał być dla ich dzieci. To prześladujące przypomnienie postawiło go przed wyborem. Nie między dwiema kobietami, ale między dwiema przyszłościami. Jedno przesiąknięte poprawą, drugie konsekwencjami. I choć słowa Diany rozdrapały stare rany, to reakcja Kamili na list przypieczętowała jej los. Myślała, że to już za nią. Medialny szał, krytyka, duchy przeszłości. Ale kiedy Kamila dowiedziała się o liście Diany i milczeniu Karola, coś w niej pękło, a jej wściekłość rozbrzmiała echem po całym pałacu. Odkrycie nie zostało jej przekazane delikatnie. Podsłuchała ściszoną rozmowę dwóch starszych asystentów, szepty nieprzeznaczone dla jej uszu. List od Diany, bezpośrednia prośba do Karola. A najgorsze? Nie powiedział jej. Ta zdrada dotknęła ją mocniej niż jakikolwiek nagłówek czy skandal. Wpadła do czerwonego salonu z twarzą zaczerwienioną nie ze wstydu, lecz z wściekłości, domagając się odpowiedzi. Kiedy chwilę później weszła do pokoju księżniczka Anna z opanowanym wyrazem twarzy, z którego była znana, Kamila wybuchnęła. Oskarżyła Annę o zorganizowanie całego zajścia, o odgrywanie roli marionetkarza w rękach brata, który już pogrążył się w żalu. Jego głos wstrząsnął obrazami zdobiącymi starożytne ściany. Anne, jak zawsze opanowana, obstawała przy swoim. Poinformowała Kamilę, że list jest teraz sprawą między królem a jego sumieniem i nikim innym. Ta odpowiedź tylko wznieciła jeszcze większą furię. Kamila oskarżyła Annę o szantaż emocjonalny, o manipulowanie Karolem poprzez wykorzystywanie pamięci Diany jako broni. Nazwała to okrutnym, mściwym i niepotrzebnym. Ale Anne nie drgnęła. Spokojnie odpowiedziała, że niektóre wspomnienia zasługują na obronę. To zdanie rozbiło resztki opanowania, jakie Kamila miała. Przemierzała korytarze jak burza, trzaskając drzwiami i atakując personel, który ośmielił się nawiązać z nią kontakt wzrokowy. Później tego wieczoru Charles wszedł do prywatnej biblioteki i zastał ją w szaleńczym ataku, rozdzierającą dokumenty, ciskającą książkami i domagającą się usunięcia z archiwów wszelkich śladów wpływu Diany. Początkowo nic nie powiedział, po prostu stał, obserwując, jak kobieta, która wywalczyła sobie miejsce w monarchii, zaczyna się rozpadać w domu, nad którym kiedyś tak bardzo pragnęła panować. Nastały dni chaosu. Królewska ochrona odnotowała liczne przypadki krzykliwych kłótni za zamkniętymi drzwiami. Personel doniósł, że słyszał, jak Kamila krzyczy słowa takie jak zastąpiony, zdradzony i wymazany. Charles nie odkrzyknął. Jego głos pozostał niski, ale słowa, które wybrał, niosły ze sobą więcej ostateczności niż jakikolwiek podniesiony ton. Odmówił przekazania listu.
Odmówił rozmowy na ten temat, a co najgorsze, nie chciał jej zapewnić, że nic się nie zmieni. Camilla, desperacko pragnąc umocnić swój autorytet, postawiła ostateczną granicę. Spojrzała Karolowi w oczy i postawiła przerażające ultimatum: jestem twoją królową. Ten obraz pozostaje. Ale Karol nie był już mężem szukającym spokoju, był królem szukającym odkupienia. Kiedy księżniczka Katarzyna weszła tego ranka do prywatnego gabinetu króla, nie była tylko synową. Była twarzą przyszłości monarchii. To, o czym rozmawiali za tymi drzwiami, miało wszystko zmienić i zapoczątkować nową równowagę w rodzinie królewskiej. Zaproszenie przyszło bez oficjalnego rozgłosu, było przemyślane, dyskretne i przesiąknięte cichą pilnością. Karol poprosił o rozmowę z Catherine na osobności, co było rzadkością, biorąc pod uwagę, jak ściśle strzeżone są zazwyczaj takie spotkania. Przybyła cicho, niosąc na barkach ciężar pokoleń. A to, co działo się w tym pokoju, miało odbić się echem w samej strukturze korony. Karol rozpoczął rozmowę nie od rozkazów, lecz od pytań, głębokich. Niewygodne, zapytał, jak postrzega rolę królowej w oczach współczesnych ludzi. Nie w tytułach, nie w protokołach, ale w symbolice. Katarzyna, pełna gracji pod presją, odpowiedziała nie wyuczonymi kwestiami, ale z namysłem. Mówiła o monarchii jako o żywej historii, której siła nie wynikała z przepisywania przeszłości, lecz z jej uhonorowania. A w tej historii, jak powiedziała, były rany, które wciąż nie zostały zagojone. Karol słuchał w milczeniu, gdy Katarzyna poruszała kwestię narastających nastrojów w całym kraju. Ilu wciąż odczuwało brak Diany nie tylko jako postaci z przeszłości, ale jako moralnego kompasu, o którym społeczeństwo nie zapomniało? Nie atakowała Kamili ani jej nie broniła. Zamiast tego mówiła o dziedzictwie, godności i nieprzemijającej sile powściągliwości. Powoływała się na wyniki sondaży, które pokazywały, że najbardziej zaufaną i lubianą postacią w monarchii nie był panujący monarcha, ale ona sama. Nie z próżności, ale dlatego, że ludzie dostrzegli w sobie coś, co rozpoznali. Pokorę, spokojną siłę i echa wdzięku Diany. Karol, wyraźnie poruszony, zapytał, czy jej zdaniem publiczny wizerunek Kamili sprzyjał, czy też utrudniał stabilność korony. Catherine zrobiła pauzę, starannie dobierając słowa, a potem wygłosiła zdanie, które na zawsze zapadło mu w pamięć. Czasami najgłośniejsze symbole to te, których już nie potrzebujemy. To zdanie uderzyło Charlesa niczym cichy grzmot. Cisza, która zapadła, nie była pusta, lecz ciężka od prawdy. Catherine wstała, by odejść, nie składając żadnych żądań ani sugestii. Jedynie ciche skinienie głową na znak zrozumienia. Gdy wyszła, Charles pozostał na swoim miejscu, z oczami utkwionymi w ścianie, na której wisiał portret Camilli, ogromny jak na obraz natury, niemal prowokujący go do podjęcia decyzji. Cisza ciągnęła się przez minuty, a jego myśli dryfowały między wspomnieniami a odpowiedzialnością, między lojalnością a przywództwem. Przeszło przez niego coś niewypowiedzianego, wewnętrzny rozrachunek, którego nie można było dłużej odwlekać.
Rozmowa nie była kłótnią, była odbiciem w lustrze, a w tym lustrze ujrzał monarchę, którego po cichu proszono, by wzniósł się ponad emocje i wybrał dziedzictwo ponad lojalność. O zmierzchu ekipa była już w drodze, by przeprowadzić ciche usunięcie, ale nie bez oporu. Kiedy król przemawia, naród słucha, ale nie wszyscy są posłuszni. W szokującym akcie buntu wysocy rangą pracownicy z bliskiego otoczenia Kamili odmówili zdjęcia jej portretu, ryzykując swoje kariery w ostatecznym starciu z monarchą, który ich zdaniem chwiał się z poczucia winy. Rozkaz został wydany, a usunięcie miało nastąpić po cichu, bez ceremonii i widowiska. Ale milczenie nie było czymś, na co najbliższe otoczenie Kamili było gotowe się zgodzić. W ciągu kilku godzin od prywatnego dekretu Karola, najbardziej zaufany asystent Kamili, ten sam sekretarz, który przez lata dbał o jej wizerunek publiczny, dyskretnie, lecz celowo ujawnił szczegóły prasie. Wieść rozeszła się szybko. Król rozkazuje usunięcie portretu królowej. Trafił na pierwsze strony gazet, zanim jeszcze redakcja dotarła do galerii. Dla Karola był to celowy akt zdrady. Dla Kamili desperacka próba przejęcia kontroli nad rozpadającą się narracją. Przeciek przekształcił to, co miało być symboliczną korektą kursu, w pełnowymiarowy spór konstytucyjny. Pałac pogrążył się w chaosie. W miejscach, które od dawna funkcjonowały w ukryciu, wytyczano linię. Personel, który służył Kamilli przez dekady, kwestionował rozkaz króla, nazywając go impulsywnym, emocjonalnym i niebezpiecznie bezprecedensowym. Nie tak monarchia przetrwa, słyszano za zamkniętymi drzwiami. Tak się rozpada. Sam Karola, mianowany za lojalność i dyskrecję, pozostał nieugięty, nalegając, aby portret został usunięty zgodnie z poleceniem. Doszło do ostrej konfrontacji, która wstrząsnęła wewnętrznymi kręgami królewskich operacji. Główny doradca Kamilli, oskarżając urząd królewski o wymazanie panującej królowej z pamięci publicznej bez należytego procesu, doprowadził do gwałtownej reakcji. Na krótko wezwano ochronę. Monarchia, znana z tradycji milczenia i opanowania, pękała teraz pod ciężarem własnej symboliki. W obliczu narastających napięć, dyskretnie, lecz zdecydowanie interweniował książę William. Publicznie nie opowiadał się po żadnej ze stron, ale jego obecność była wymowna. Za kulisami oferował wsparcie Karolowi nie jako syn kurczowo trzymający się lojalności, lecz jako przyszły król, strzegący integralności monarchii. Jego interwencja pomogła złagodzić konflikt, który mógł przerodzić się w publiczną wojnę pałacową, ale szkody już zostały wyrządzone. Media podchwyciły wewnętrzny konflikt, snując opowieści o podzielonym dworze, porzuconej królowej i królu nawiedzanym przez ducha przeszłości. Nagłówki krzyczały o dysfunkcji, zdradzie i domu królewskim chwiejącym się na krawędzi rozpadu. Camilla, zaskoczona tempem wydarzeń i upadkiem swojego autorytetu, wycofała się do Ray Mill House, swojego prywatnego sanktuarium z dala od zimnych korytarzy tronu. Nie wydała żadnego oświadczenia. Nie odbierała telefonów. Przez 48 godzin zniknęła z życia królewskiego, nie chcąc nawet rozmawiać z Karolem.
To właśnie jej milczenie teraz wysłało sygnał zranionej dumy i tlącej się urazy. Syki, którzy walczyli za nią, zostali pozbawieni kierunku, ponieważ sama królowa wycofała się z bitwy, która rozpalili w jej imieniu. I właśnie wtedy, gdy burza zdawała się osiągać punkt kulminacyjny, Karol wykonał drugi, jeszcze bardziej niszczycielski ruch. Czekała w milczeniu, ale teraz, dekady później, Diana powróciła. Nie dzięki szeptom czy skandalom, lecz oprawiona w królewskie złoto i ukoronowana spuścizną. Jej portret umieszczono dokładnie tam, gdzie wcześniej był portret Kamili. I tym razem przesłanie było jasne jak słońce. Stało się to bez zapowiedzi, bez komunikatu prasowego i bez typowej dla pałacu parady. Karol wyraził swoją prywatną zgodę zaledwie kilka dni po tym, jak Camilla udała się do Ray Mill House. Wczesnym rankiem, w pełnej dyskrecji, personel pałacu przewiózł do Wielkiej Galerii kultowy portret Diany z 1995 roku, wizerunek, który zapisał się w sercach milionów ludzi. Ten sam mur, który niegdyś nosił podobiznę Kamili, znów stał się domem dla kobiety, której świat nigdy nie przestał opłakiwać. Nie zaplanowano żadnej ceremonii, nie przygotowano żadnego przemówienia. Ale kiedy wieczorem drzwi galerii otworzyły się przed wybranymi gośćmi i dygnitarzami, cisza wyraziła wszystko, co należało powiedzieć. Po obu stronach portretu stały dwie kobiety, których obecność mówiła sama za siebie. Księżniczka Anna, stanowcza i zdecydowana, oraz księżniczka Katarzyna, spokojna i promieniująca cichą siłą. Nie musieli nic mówić. Ich postawa przy wizerunku Diany odzwierciedlała coś więcej niż solidarność. Odzwierciedlała ciągłość. Dla wielu był to moment poetyckiej sprawiedliwości. Dla innych historia korygowała się na bieżąco, gdy goście napływali i oglądali portret, a emocje kipiały w tłumie. Niektórzy płakali, inni wzdychali, a jeszcze inni po prostu stali w nabożnej ciszy. Przytłoczona ciężarem tego, czego byli świadkami, Diana, kobieta, której korona niegdyś zawiodła, została teraz na nowo wszczepiona w samo serce tego wszystkiego. W ciągu kilku minut zdjęcia portretu zalały media społecznościowe. Z całego świata napływały hołdy, łącząc podziw z oczyszczającą ulgą. Memy, hasztagi i hołdy niosły ze sobą jedną prawdę. Diana powróciła nie ciałem, ale obecnością, dziedzictwem, władzą. Ludzie nie widzieli tylko obrazu. Zobaczyli przywróconą obietnicę. Porównania do usuniętego portretu Kamili były nieuniknione, ale przytłaczający ton był wyraźny. Miejsce Diany zawsze tam było. Nie był to akt nostalgii. To był akt królewskiego rozliczenia. Wtajemniczeni szeptali, że Karol pozostał niewidoczny podczas odsłonięcia. Obserwował z daleka, stojąc tuż za łukiem, ukryty przed tłumem, ale nie przed znaczeniem chwili. Najbliżsi twierdzili, że wyszeptał pod nosem: tak właśnie powinna zostać zapamiętana, po czym odwrócił się i zniknął w korytarzu. Dla Williama ta chwila miała jeszcze większe znaczenie. Kamery tego nie uchwyciły, ale wielu uczestników zeznało, że widzieli go stojącego nieruchomo przed portretem, ze łzami spływającymi po policzkach, gdy ściskał dłoń żony. Nie chodziło tylko o powrót matki. Chodziło o odzyskanie prawdy, która zbyt długo była skrywana.
Ale gdy monarchia próbowała przywrócić równowagę, Camilla przygotowywała własną kontrposunięcie, a ta była daleka od ciszy. Milczała zbyt długo, ale teraz Camilla była gotowa przemówić. A kiedy to zrobiła, nie był to głos królowej. Był to głos kobiety zdradzonej, porzuconej i zdeterminowanej, by walczyć bez względu na konsekwencje. Oświadczenie opublikowano późnym wieczorem, z pominięciem kanałów królewskich i przekazano bezpośrednio do jednego medium, znanego z historycznego przywiązania do wersji wydarzeń przedstawionej przez Camillę. Zaczęło się z opanowaniem, ale skończyło ogniem. Camilla oskarżyła monarchię o uleganie wybiórczej pamięci, przedkładanie sentymentów nad lojalność i pozwalanie, by historia była przeinaczana pod wpływem presji opinii publicznej i medialnej nostalgii. Nie wymieniając Diany z imienia, jasno dała do zrozumienia, kto jest jej celem. Mówiła o cichych poświęceniach, jakie poniosła, o tym, jak przez dekady pozostawała w cieniu, przekształcając się, by służyć monarchii, która nigdy tak naprawdę jej nie zaakceptowała. Wspominała o osobistych kosztach, izolacji, milczeniu, niewidzialnych kompromisach, na jakie poszła dla króla, który teraz w jej oczach odwrócił się od niej. Konsekwencje były natychmiastowe. Opinia publiczna była podzielona na pół. Niektórzy współczuli, nazywając to rzadką okazją szczerości ze strony członka rodziny królewskiej, który zawsze grał na dłuższą metę. Inni uznali to za pozbawione wrażliwości i prowokacyjne, zwłaszcza po emocjonalnym powrocie portretu Diany. Fraza „przerabianie królewskiej prawdy” utrzymywała się w modzie przez wiele godzin, gdy media społecznościowe pogrążyły się w cyfrowej wojnie o dziedzictwo. Ale być może najbardziej wymowny moment nastąpił zaledwie kilka dni później, gdy Camilla pojawiła się publicznie z odsłoniętą dłonią. Obrączka ślubna, symbolizująca szczyt jej długiej i kontrowersyjnej podróży, była ewidentnie nieobecna. Nie została zauważona, ale nie było takiej potrzeby. Przesłanie było głośne, mrożące krew w żyłach i przemyślane. Jej sojusznicy w prasie, którzy niegdyś pochlebnie przedstawiali jej odkupienie, zaczęli się wycofywać. Ton felietonów uległ zmianie, głosy wsparcia ucichły. Narracja, która niegdyś przedstawiała Camillę jako ocalałą reformatorkę, kobietę, która przetrwała burzę, rozpadła się. Teraz przedstawiano ją jako zgorzkniałą, lekkomyślną i niechętną do oddania korony, która już jej nie chciała. A z pałacu nic. Ani jednej riposty, ani szeptu. Cisza. W tym przypadku mówiła wiele. To nie była zwykła obojętność. To było wymazanie. Bez głosu pałacu słowa Camilli zawisły w powietrzu, głośne, buntownicze, a jednak bez odpowiedzi, niczym krzyk w pustym pokoju. Przeszła drogę od królowej małżonki do czegoś zupełnie innego. Kobiety samotnej na najwyższym stanowisku władzy, która teraz patrzyła, jak wymyka się jej z rąk. Monarchia zamknęła rozdział i Camilla nie była już częścią historii, która pragnęła opowiedzieć. Nikt jednak nie spodziewał się, jak daleko Karol posunie się, by ten rozdział zamknąć na dobre. W pokoju, w którym króluje wielowiekowa historia, król Karol podpisał jeden dokument, a tym samym usunął ostatni symbol wpływu Camilli z przyszłości monarchii.
Było cicho, było szybko i było ostateczne. Dekret nie wywołał publicznego rozgłosu, nie odbył konferencji prasowej ani nie wygłoszono przemówienia. Nie został odczytany na głos ani oprawiony w ramę, by go wystawić. Jednak w murach pałacu rozbrzmiewał głośniej niż jakakolwiek królewska proklamacja w niedawnej pamięci. Jednym pociągnięciem pióra Karol usunął portret Camilli ze wszystkich przyszłych materiałów państwowych, oficjalnych przewodników, druków pamiątkowych, galerii publicznych i archiwów cyfrowych. Jej podobiznę, niegdyś gotową na stałe wpisać się w historię rodziny królewskiej, usunięto starannie i metodycznie. Język dokumentu był kliniczny, a jednocześnie głęboko symboliczny. Cicha rekalibracja skrywana pod płaszczykiem procedur administracyjnych. Nie będzie zniszczeń, nie będzie hańby, tylko nieobecność. Powolne zanikanie, sankcjonowane przez samą koronę. Ale na tym się nie skończyło. Nowe wytyczne zawarte w dekrecie ustanowiły precedens, który zszokował nawet królewskich uczonych. Od tej pory tylko byli władcy i bezpośredni następcy tronu mogli być publicznie portretowani podczas oficjalnych przedstawień królewskich. To była odważna redefinicja królewskiej trwałości i krok, który natychmiast zepchnął Kamilę do sfery tymczasowej historii. Jej imię nie pojawi się już obok imienia Karola w dokumentach ceremonialnych. Żadnych tablic pamiątkowych, żadnych przyszłych dedykacji, żadnych komisji stanowych z jej podpisem. To był ten rodzaj królewskiego rewizjonizmu, którego wyjaśnienie nie wymagało słów. Sam atrament mówił wszystko. Dla wielu był to ostatni rozrachunek króla, rozliczenie nie z Kamillą, ale z dziedzictwem, które kiedyś próbował napisać na nowo, a być może i z samym sobą. Historycy królewscy po cichu nazwali to łagodną abdykacją symbolicznej władzy. Decyzją nie o detronizacji, ale o wymazaniu jej z pamięci. Kamila pozostała, z tytułu i przysięgi, królową małżonką. Jednak w oczach narodu jej rola zmieniła się na coś o wiele bardziej przejmującego. Królowa, Corona, przestała rościć sobie prawa. Osoby z najbliższego otoczenia opisywały atmosferę jako uroczystą. Nie było triumfu, nie było świętowania, tylko cisza. Podobno kilku asystentów płakało, nie z powodu tego, co się stało, ale z powodu tego, jak do tego doszło. Lata konfliktów, reform, lojalności i zdrady zakończyły się nie skandalem, lecz milczeniem. I w tym milczeniu Kamila stała się postacią wypartą przez pamięć, duchem panowania, o którego legitymizację kiedyś walczyła. Gdy ostatnia dyrektywa została złożona, Karol odbył ostatni, niezapowiedziany spacer po wielkiej galerii. Przestrzeń była pusta, zamknięta dla publiczności. Pozostał tylko jeden oświetlony portret. Diany. Stał tam długo, z rękami założonymi z tyłu, lekko ugiętymi ramionami. Nie padło ani jedno słowo, żadne nie było potrzebne. Przeszłość w końcu odzyskała swoje miejsce. Przyszłość została przepisana. I tak korona pozostała. Ale ceną pokoju było ciche wymazanie królowej. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować. A do zobaczenia w następnym odcinku.